Tytułem tegorocznego forum, już ósmego, jest Po nitce do kłębka wokół stroju w kulturze i tradycji współczesności. Forum organizowane jest przez trzy instytucje. Jest to Regionalny Instytut Kultury imienia Wojciecha Korfantego w Katowicach i pierwszy dzień forum odbył się właśnie tam. Dzisiaj jesteśmy w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie.
To forum pokazuje na przestrzeni lat nawet, że można szukać różnych przestrzeni wspólnych dla Małopolski i Górnego Śląska.
Z jednej strony wspólnych, a z drugiej strony też różnic. Bo jednak to, że pracujemy właściwie gdzie indziej, czasem mieszkamy, poruszamy się, jeżdżąc do pracy czy do szkoły, inspirujemy się, ale też przenosimy pewne elementy kultury właśnie gdzie indziej. Także ona się, można powiedzieć, że się rozwija. Jedni mówią, że się zanika, inni, że się dzięki temu rozwija. I to jest właśnie przyczynek do dyskusji. I często ta dyskusja odbywa się tak, że nie ma rozstrzygnięcia, ale chyba to jest najfajniejsze, bo to powoduje, że tych tematów do rozmów jest wciąż wiele. Inspiracja forum, czyli skąd w ogóle pomysł na forum, narodził się tak naprawdę w bibliotece w Chrzanowie, właśnie na pograniczu. Z jednej strony jednego województwa i drugiego, no i Chrzanów przez tą swoją historię, gdzie był i w województwie katowickim, a obecnie jest w województwie małopolskim. Natomiast to poszukiwanie tożsamości to myślę, że to jest coś, co w ogóle nas tutaj łączy, bo bardzo dużo jest napływowej ludności. Też jest przez to, że mieliśmy kopalnię, powoduje, że bardzo dużo jest takich inspiracji, ale też przenikania się tych kultur nawzajem. No i to właśnie jest inspiracją do tego, żeby wciąż poszukiwać nowych tematów. I teraz szukamy nowego tematu na przyszły rok, bo wiemy, że forum się odbędzie, chociaż jeszcze nie wiemy pod jakim tytułem.
Kto uczestniczy w tym forum? Czy oczywiście są prelegenci, znawcy tematu, w tym przypadku także modowego, powiedziałabym?
Dzisiaj w bibliotece gości pani doktor Magdalena Idem, która jest prasoznawczynią, znawczynią przede wszystkim prasy kobiecej i modowej. Jest autorką wielu artykułów, ale także książki Manekin w peniuarze. I tutaj właśnie bardziej opowiada nie o stroju regionalnym, ale o tym, jak zmiany społeczno-kulturowe, czyli że też kobiety zaczęły pracować, była większa emancypacja, były też kursy szycia, trzeba było pewne rzeczy zdobywać, bo nie wszystko można było kupić tak jak teraz, spowodowało, że też ta moda była bardziej różnorodna, no i też wpływała na sposób ubierania się. Drugim tematem, który u nas będzie w Chrzanowie, jest temat, który wygłosi pani Anna Sadło-Ostafin, pracownik Muzeum w Chrzanowie, i opowie o lokalnych przedsiębiorcach na przestrzeni wieków, ponieważ Chrzanów słynął z krawców, szewców i innych modowych przedsiębiorców, którzy wykonywali wiele różnych po prostu rzeczy dla pań, ale także i dla mężczyzn.
I na koniec mamy tutaj spotkanie z kołami gospodyń naszymi lokalnymi. Są płazianki, pogorzycanki i pani Agnieszka Oczkowska, etnografka, opowie już o konkretnych strojach tutaj z gminy Chrzanów i o tym, jak panie się ubierały, ubierają i jaki jest strój chrzanowski i jaki jest strój krakowski.